Siemanko, to znowu ja, MinecraftMgo. Teraz już zbudowałem nasz dom. Drewna poszło naprawdę tak dużo, że... Proszę. Ściszyłem, bo mogłoby mnie nie słychać. A drewna naprawdę poszło tak dużo na ten dom, że no tak dużo po prostu tego drewna poszło, że prawie cały las ścięłem. Tutaj wszędzie były drzewa, wszędzie. Tutaj prawie drzewo koło drzewa, a mi tylko 9 desek zostało. Dużo uzbierałem tyle rzeczy. Tutaj już sobie łóżko zrobiłem, jak widzicie, tutaj wcześniej owce zabijałem, to wiecie, tutaj widzieliście w poprzednim odcinku. Tutaj ogólnie ma być kopalnia, dlatego to łóżko już mam nowe miejsce na łóżko. I gdzieś tutaj, o, postawię. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie. Może gdzieś tutaj, o. No. Tutaj jest nasz taki magazynek. Jeszcze na razie nic nie ma, bo główne rzeczy mam tam. Główne rzeczy mam tutaj w tej skrzynce na dole. Naprawdę tyle rzeczy poszło. Bruku też pełno poszło. Musiałem nowego na ten narąbać. Gdzieś tam poszłem. I tam gdzieś w góry tam. Się ciągle wydaje, że za głośno, ale to trudno. Trochę oświetlę, żeby tutaj po prostu potworki nam się tu nie spawnowały. Jakiś creeper się zespawnuje i no, będzie po nas. <clears throat> No, nieważne. Dzisiaj w planach mam zrobić kopalnię. Może kopalnię zrobimy. Tutaj patrzcie, ile mam dębowych sadzonek, aż 43. Jeśli chcecie wiedzieć, skąd mam okna, wiecie, że tutaj było pełno piasku. O. No i po prostu... No nieważne. Zrobimy kopalnię dzisiaj. Tak myślę. Kopalnię zrobimy, bo mamy mało bruku nawet. Tego fosforu już włączyłem, a tego węgla też nie mamy dużo, ani jednego żelaza nie mamy dużo, więc zrobimy kopalnię. Gdzieś tutaj, o. Zacznę kopać.
Najpierw może... No, dziwny bóg taki był. Najpierw zacznę od kopania tymi drewnianymi, żeby zniszczyć, skończyć, żeby ich już nie było. O, czemu tak mi zlagowało? Pewnie przez Frapsa. O, laguje strasznie. Dlaczego? Może dlatego. Ogólnie to ja zwykle gram na ten, daleka i mi nie laguje, ale trudno. A, już nie mam. Pochodni już nie mam. A. Dobra, tutaj gdzieś zaczniemy kopać i... Nie wiem, co robić w następnym odcinku. O, już mi się zniszczyło. Nie wiem, co robić w następnym odcinku mam. Więc możecie napisać, co mam zrobić. Chociaż tak w Minecrafcie nie lubię za dużo robić, więc sam nie wiem, czy wasze wymagania. Witam, to znowu ja. No niestety, widzicie, już mam pół kopalni, no może nie pół. Większość kopalni zrobione, która miała być robiona w odcinku. Niestety dowiedziałem się, że Fraps nie nagrywa, dlatego że mam za mało miejsca na dysku C. Dlatego nie wiem, czy już wam ten dom pokazywałem. Pokażę wam tak szybko do końca. Tutaj jest łóżko, nie, już go przeniosłem. Tutaj mam magazyn, nic tutaj nie mam, bo wszystko mam tam na dole. Dobra, to zaczniemy robić, dokończyć na naszą kopalnię. Przepraszam was za to, że nie nagrywałem, znaczy nagrałem, tylko że nie nagrałem tego, jak robię kopalnię, ale w Frapsie mi dopiero to po kilku minutach wyskoczyło, że Fraps nie nagrywa ten. Fraps coś tam nie nagrywa, dlatego że jest za mało miejsca na dysku C i wszystko się zepsuło. Znowu. Tak samo jak z moim starym kontem.
No, zacina strasznie tak. Jeśli nie wiecie, to już wykopałem węgiel. Dużo węgla, duże złoże węgla znalazłem. O tutaj. Duże złoże węgla znalazłem. Ech, nie no. Trochę bez sensu to się zrobiło. Nienawidzę takich błędów Frapsa. Jeszcze na dodatek mi strasznie Minecraft laguje, nie wiem czemu. No jednak trudno. Jakoś się wytrzyma przez te kilka odcinków. I właściwie nagrywanie tych odcinków zależy tylko od was. Czy będę nagrywał dalej, czy nie. No może nie całkiem od was. Też ode mnie. Ale im więcej łapek w górę i subów, tym więcej filmików będzie, tak? A więc w większości to zależy od was. Czy będziecie oglądać więcej moich filmików, czy nie. Czy będą prezentacje z modów, czy nie. Czy będzie nagrywane co nowego, czy nie. To wszystko zależy od was. A więc wiedzcie, że wszystko od was zależy. Czy może nie wszystko, ale większość. Nie wiem, czy już mam kończyć. Chyba nie, bo tamten odcinek Frapsa jak się zepsuł, to powinno trochę jeszcze nam zostać. No nie. Czemu tylko 3? <clears throat> Jak potrzebuję więcej wszystkiego, to nie ma. No fajnie. No przynajmniej już jest dzień. No. Co jest? Przepraszam was za te szumy. Coś nie tak z moim mikrofonem. Jeśli mnie nie będzie przez chwilę słychać, to jeśli przez chwilę mnie nie będzie słychać, to poczekajcie, naprawię, tylko spróbuję naprawić mikrofon. Okej, chyba już mnie dobrze słychać. No, już nie ma takich szumów. Ha. Niczego nie ma w moim domu. W wielkiej biedzie jesteśmy. W wielkiej. Dom może mamy fajny, ale co z tego, jak nie mamy ani drewna, niczego nie mamy.
Teraz staram się śpieszyć, żeby wszystko pokazać. Znaczy tą kopalnię zrobić w tym odcinku, nie tak jak z tym naszym pierwszym domem. Nic nie pokazałem, jak zrobiłem. Chociaż to nie jest żadne mistrzostwo. Już trawa sobie wyrosła. Właściwie to może to wykopię, żeby ładniej wyglądało. O. Spoko. Nie, nie chce mi się. Tak, żeby trawa nie rosła. To głupio wygląda. Kopalnia 300 metrów pod ziemią, a później nagle te, kurde, jakaś trawa se rośnie. O, wiedziałem, że teraz się zniszczy.